Związek bez lęku, związek bez strachu, czyli związek bezpieczny. Jak takie związki tworzyć i co się dzieje, kiedy w naszych związkach nie czujemy się w pełni bezpiecznie? O tym porozmawiamy w dzisiejszym odcinku D N A Szczęśliwych Związków i Relacji, do którego Cię serdecznie zapraszam. Potrzeba bezpieczeństwa to jedna z fundamentalnych potrzeb człowieka. Odnoszę się tutaj do piramidy potrzeb Maslowa, ale nie będę się w ten temat jakoś szczególnie zagłębiać. Niemniej warto wiedzieć, że jeśli w naszych związkach nie czujemy się w pełni bezpiecznie, to przekłada się to w relacjach i związkach właśnie na to, że trudno nam się zaangażować w pełni, trudno nam budować bliskość, trudno nam zaufać w pełni partnerowi i partnerce, a bez zaangażowania, bez zaufania i bez bliskości trudno stworzyć związek taki, o jakim marzymy, jakiego pragniemy i jakiego chcemy. Więc niezależnie od tego, jak myślimy o naszym bezpieczeństwie i czy w ogóle zastanawiamy się, czy my się w naszym związku czujemy bezpiecznie, to poczucie naszego bezpieczeństwa jest fundamentalne dla jakości naszego związku. Poczucie bezpieczeństwa ma, ma wymiar bardzo indywidualny, bo też często się wiąże z naszym stylem przywiązania, o którym już też wielokrotnie mówiłam i być może pamiętasz, być może wiesz, że populacja ludzka dzieli się niejako w pięćdziesięciu procentach na tych ludzi, którzy funkcjonują w stylu bezpiecznym przywiązania i około pięćdziesiąt procent populacji ludzkiej, która funkcjonuje, wchodzi w związki w tak zwanych stylach pozabezpiecznych, do których zalicza się styl unikający, styl lękowy czy też styl ambiwalentny. Niezależnie jednak od tego, z jakim stylem przywiązania funkcjonujemy w naszym związku, to warto poczucie bezpieczeństwa w związku, jego stabilność taką emocjonalną w związku tworzyć, kreować bardzo świadomie, zarówno wprowadzając swoje poczucie bezpieczeństwa, czyli działania na rzecz własnego poczucia bezpieczeństwa, jak i wprowadzając działania na rzecz budowania bezpieczeństwa wspólnotowego. Tak jak powiedziałam, poczucie bezpieczeństwa jest jedną z fundamentalnych potrzeb człowieka i rzeczywiście podejmujemy różnorodne starania, aby czuć się bezpiecznie. Często w naszych związkach te starania na rzecz budowania poczucia bezpieczeństwa paradoksalnie nas od tego bezpieczeństwa oddalają, bo jeśli twoją strategią na bycie w poczuciu bezpieczeństwa jest kontrola, domaganie się, konfrontacja, narzucanie swojej woli, wyrażanie swoich emocji w sposób raniący, wybuchanie bądź unikanie, to to są strategie, które wręcz rujnują poczucie bezpieczeństwa po stronie Twojego partnera czy po stronie Twojej partnerki. A jeśli Twój partner, Twoja partnerka nie czuje się bezpiecznie, no to trudno jej, jemu współtworzyć Twoje poczucie bezpieczeństwa. W budowaniu poczucia bezpieczeństwa jesteśmy reaktywni. I nie o to chodzi i nie oznacza to, że my w związkach czujemy się niebezpiecznie, choć i takie związki są, to są związki przemocowe, to są związki toksyczne, w których rzeczywiście nie tylko nie czujemy się bezpiecznie, ale czujemy niebezpieczeństwo wynikające z tej relacji. Natomiast ja mówię o takich związkach, w których nie ma przemocy, nie ma agresji, nie ma toksyczności, nie ma zachowań pozanormatywnych, w których poczucie bezpieczeństwa jest, funkcjonuje czy tworzy się w granicach normy psychologicznej. I warto mieć świadomość tego, że każdy z nas ma wpływ na własne poczucie bezpieczeństwa, a mając wpływ na własne poczucie bezpieczeństwa, ma wpływ również na takie funkcjonowanie bezpieczne związku. Bo co to znaczy związek w poczuciu bezpieczeństwa? To taki związek, w którym nie ma lęku, w którym nie ma strachu o to, jak zareaguje partner, partnerka. Nie ma lęku, nie ma strachu o to, czy zostanę jakoś zanegowana, skrytykowana, czy skrytykowany, czy zanegowany. A nawet jeśli się to zdarzy, bo przecież i takie wydarzenia mogą mieć miejsce, to te trudne czasami doświadczenia, to trudne wydarzenia nie wzruszają fundamentu naszego związku. Związek bezpieczny to taki, w którym niezależnie od różnorodnych zdarzeń, oczywiście nie wszystkich, i okoliczności, baza naszego związku, czyli fakt, że jesteśmy siebie pewni, że możemy na sobie polegać, że możemy wnosić zarówno to, co dobre, jak i dyskutować razem o problemach i trudnościach, to ta baza naszego związku jest niewzruszalna. Gdy pracuję z różnymi klientami w różnych obszarach relacji i związków, to gdy rozmawiamy o bezpieczeństwie w związku, to często w ogóle nie pada słowo bezpieczeństwo. Bardzo często pojawia się słowo spokój. Chodzi mi o to, żebym w związku, żebym w związku doświadczał, żebym w związku doświadczała spokoju. Żeby ten związek był w pełen harmonii, równowagi, żeby mnie nie zaskakiwał związek, żeby mnie nie zaskakiwał partner czy partnerka, żeby właśnie było stabilnie i przewidywalnie, bo jeśli jest niestabilnie i nieprzewidywalnie, To jest poza bezpiecznie, czyli wtedy działamy z poziomu lęku, z poziomu strachu i jakkolwiek nie są to te same emocje, to nasza reaktywność na te dwie odrębne emocje może być bardzo podobna. Ta nasza reaktywność w wyniku bycia w strachu czy bycia w lęku to właśnie taka reaktywność albo unikająca, albo dostosowująca się, albo konfrontująca, albo dominująca, taka wybuchowa. I sami już przecież wiemy, że to nie prowadzi ani do równowagi, ani do spokoju, ani do harmonii, więc w ogóle nie prowadzi do bezpieczeństwa. Jak zatem rozumieć bezpieczeństwo wyrażane synonimicznie słowem spokój? Zachęcałabym do tego, żeby zastanowić się, czym jest dla ciebie bezpieczeństwo. Nie czym jest bezpieczeństwo w ogóle, ale czym jest ono personalnie, indywidualnie dla ciebie. Jak ty je rozumiesz. I w konsekwencji może doprowadzić do tego, żeby porozmawiać z partnerem i partnerką, kiedy ona, kiedy on czuje się bezpiecznie i jak ona, jak on rozumie bezpieczeństwo, bo wielokrotnie jest tak, że myślimy jednym słowem, ale treść tego słowa jest dla każdego z nas inna, że wypełniamy to słowo różną treścią i spieramy się na poziomie uogólnień, a nie rozmawiamy o konkretach. Natomiast problem daje się łatwiej zawsze rozwiązać, rozwiązać, kiedy sprowadzamy go do konkretów, do mniejszych elementów współtworzących dane zjawisko, żeby nie powiedzieć dany problem. Więc zachęcam do tego, żebyś nawet zapisała czy zapisał, czym jest dla ciebie twoje bezpieczeństwo, czego potrzebujesz, co jest dla ciebie ważne i co to twoje bezpieczeństwo osłabia. I jeśli to już będziesz wiedzieć, to jesteś o krok bliżej, żeby działać zarówno z własnej perspektywy na rzecz swojego bezpieczeństwa i swojego bezpieczeństwa w związku, jak również rozmawiać o tym ze swoim partnerem, ze swoją partnerką. Bo budowanie poczucia bezpieczeństwa nie jest doświadczeniem teoretycznym. Bezpieczeństwo jest efektem działania. Jest efektem działania wynikającego z rozmowy, ale również tego, co robimy i nie robimy w sposób świadomy i nieświadomy. Więc dzisiejszym naszym spotkaniem zachęcam do tego, aby poczucie bezpieczeństwa swoje i poczucie bezpieczeństwa związku budować w sposób świadomy, bo to zmienia w ogóle postać rzeczy i pozwala nam być bardziej odpowiedzialnymi i brać we własne ręce odpowiedzialność właśnie za to, aby w tym związku było bezpiecznie, było spokojnie, było harmonijnie i panowała równowaga. W jakich obszarach mieści się bezpieczeństwo? Jakich obszarów relacji, jakich obszarów w związku dotyczy poczucie bezpieczeństwa? I znowu poczucie bezpieczeństwa, więc wracam do tego, że Twoje poczucie bezpieczeństwa może być inne niż poczucie bezpieczeństwa twojego, twojego partnera i par- czy partnerki, ale chodzi o to, że nawet jeśli partner czy partnerka czują się w bezpieczeństwie, czyli czują bezpieczeństwo, to nie przekreślaj swoich odczuć. I właśnie chodzi o to, żebyś się nie, do, nie dostosowywała, nie dostosowywał, ale też nie narzucał swojej definicji i swojej wizji, swojej perspektywy, czy też nie narzucała. Więc co to za obszary? Tych obszarów jest kilka, ja dzisiaj skupię się na czterech, takich z ważnych, ważnych ze względu na fundamenty relacji, fundamenty związku. Jednym z filarów poczucia bezpieczeństwa jest równowaga emocjonalna. Równowaga emocjonalna, którą wnosi każdy z partnerów i za swoją równowagę emocjonalną jesteś odpowiedzialna, czy jesteś odpowiedzialny ty sam. Drugim obszarem budowania bezpieczeństwa, takiego związku bez strachu i lęku, związku, w którym istnieje pew- pewność partnerów, jest bliskość. I to nie tylko bliskość emocjonalna, ale szeroko rozumiana bliskość wynikająca z zainteresowania, zaangażowania, ze wsparcia, z możliwości rozmowy, ale również z namiętności i wynikająca z tego również, że jesteśmy jako my, a nie tylko ja czy ty i nie spieramy się tylko o ja czy ty, a działamy na rzecz tego, żeby wypracować nasze my. Na tym polega nasza bliskość, która wiąże się również z bliskością emocjonalną, dającą nam poczucie spokoju, równowagi czy harmonii. Kolejny obszar to taka pewność partnera i oczywiście dotyczy to takich ważnych, żeby nie powiedzieć grubych tematów, jak pewność partnera związana z tym, że mnie nie zdradzi, że nie wystawi naszego związku na próbę, ale to pewność partnera, partnerki <laughs> oczywiście również, związana z tym, że, że, że partner, partnerka są przewidywalni, że nie są ciągle zaskakujący, bo jeśli są nieustannie zmienni lub ciągle zaskakujący, twój partner, twoja partnerka taka jest, nieprzewidywalna, nieprzewidywalny, no to trudno mieć pewność i jesteśmy właśnie w takim nieustannej czujności, w takim lęku, w takim strachu przed reakcją partnera czy partnerki, no i wtedy trudno o poczucie bezpieczeństwa, o poczucie spokoju. No i kolejnym ważnym obszarem jest też obszar bezpieczeństwa finansowego i chodzi o to, żeby Bezpieczeństwo finansowe odpowiadało potrzebom obojga partnerów w tym zakresie, bo to jeden z filarów stabilnego, spokojnego związku, właśnie bezpieczeństwo finansowe. Jak zatem podejść do tego, żeby w tych obszarach budować poczucie bezpieczeństwa własne, a budując własne, pracować też nad takim stabilnym, bezpiecznym, harmonijnym i zrównoważonym związkiem? Powiem tak, Twój związek zaczyna się od Ciebie i zacznij od tego, żeby świadomie działać na, z własnego poziomu, z własnych wyborów i z własnych decyzji na rzecz poczucia bezpieczeństwa, a nie tylko oczekiwać, bo jesteś, jeśli jesteś w tym oczekiwaniu, że to partner, partnerka mają ci dać to bezpieczeństwo, no to niestety jest to takie oczekiwanie chybione i będzie bardzo obciążające dla twojego partnera czy dla twojej partnerki i też w związku z tym, że będzie obciążające, może być przyczyną różnorodnych trudności. No a drugi człowiek nie da ci nigdy pełni tego, czego ty potrzebujesz dla swojego poczucia bezpieczeństwa. Więc zacznij od siebie. I zacznij od tego, żeby dbać i tworzyć swoją stabilność, swoją stabilność wewnętrzną, swoją równowagę emocjonalną, swój spokój na różne sytuacje. Bo jeśli jesteś na przykład osobą, która wybucha, która krzyczy albo która unika, która się dostosowuje, to są skrajne oczywiście strategie funkcjonowania w sytuacjach trudnych, to nie wnosisz swojej stabilności emocjonalnej, więc potrzebujesz pracować nad swoją stabilnością emocjonalną. I nie oznacza to, że nie masz czuć swoich emocji, ale oznacza to, żeby wyrażać swoje emocje w sposób bardziej stabilny, bardziej zrównoważony, żeby reagować spokojem, odczuwając również trudne i silne emocje. Więc to rzeczywiście jest takie działanie na rzecz radzenia sobie z gniewem, złością. To jest w ogóle działanie na rzecz wyrażania swoich emocji, na rzecz wyrażania swoich potrzeb, na nie wybuchanie, nie mówienie, aż gdzieś to się wszystko kumuluje, a potem wybucha, na dostosowywanie lub w ogóle na narzucanie swojej woli i żeby było po mojemu albo wcale. I takie strategie w żaden sposób nie budują ani twojego poczucia bezpieczeństwa na dłużej i twojego spokoju, a nawet jeśli przynoszą ci chwilową ulgę, to nie budują poczucia bezpieczeństwa twojego partnera czy twojej partnerki. A jeśli on czy ona nie czuje się bezpiecznie, to reaguje i działa w sposób, który odbiera twoje poczucie bezpieczeństwa i wprowadza cię w stan pozabezpieczny. Więc działaj na rzecz swojej równowagi emocjonalnej. Podejmuj działania na rzecz bliskości. Tak, zainteresuj się światem partnera, partnerki, rozmawiaj, wspieraj.
Wykazuj aktywność i inicjatywę. To jest niezwykle ważne, jeśli chodzi o sferę czułości, takiej codziennej, dotyku, uśmiechu. Zadbaj o to, żeby wnosić swoją zadowoloną twarz, wyrażaj wdzięczność, wyrażaj zadowolenie z obecności partnera, partnerki w twojej codzienności i w twoim życiu. Dziel się też sobą. Zadbaj też o swoją atrakcyjność, nie tylko tę fizyczną, ale też taką emocjonalną, intelektualną. Miejcie sprawy, które was łączą, miejcie tematy, na które chętnie rozmawiacie, zarezerwujcie sobie czas, budujcie tę bliskość na różne sposoby, bo im bliżej jesteście, im bardziej macie zbudowaną tę część wspólnotową w związku, tym łatwiej czuć się bezpiecznie, tym bardziej to bezpieczeństwo twoje osiągasz w sposób naturalny. Więc oczywiście każdy z partnerów potrzebuje swojej niezależności i chodzi o to, aby tę bliskość budować z zachowaniem też swojej niezależności i z poszanowaniem niezależności dla partnera i partnerki, niemniej mając świadomość, że w związkach jesteśmy współzależni i potrzebujemy być w tej współzależności, bo jeśli chcemy zrezygnować ze współzależności, to tak jakbyśmy rezygnowali ze związku, więc ta bliskość powodująca naszą, naszą współzależność, nasz, budowanie naszego obszaru my jest niezwykle potrzebna dla odczuwania spokoju, harmonii, równowagi, dla bycia w związku bezpiecznym. Działaj na rzecz bycia partnerką, partnerem pewnym, przewidywalnym, przewidywalną, więc chodzi o to, że potrzebujesz też przewidywalności partnera, partnerki, więc działaj też na rzecz swojej przewidywalności. I jeśli twój partner czy twoja partnerka zaskakują cię, wprowadzają cię w stan takiego niepokoju swoimi reakcjami i swoimi zachowaniami, to ucz się wyrażać swoje prośby, wyrażać też swoją niezgodę, mówić nie i konsekwentnie i stanowczo, ale dbać też o to, żebyś to ty była, to ty był tym partnerem, tą partnerką przewidywalną i stabilnie, asertywnie wyrażał, wyrażała swoje potrzeby, ale też stawiała granice. Granice właśnie są tym, co czyni świat związku, świat relacji bezpiecznym, więc one też potrzebują być. I ważne, żebyśmy wiedzieli, jak je stawiać, żeby stawianie granic nie było stawiane, żeby granice nie były stawiane w sposób agresywny, w sposób dyrektywny, żeby nie powodowały dominacji, no bo wtedy takie granice nie działają, wtedy wprowadzają nas w stan pozabezpieczny. Więc rozwiązuj trudności, stawiając granice wyrażając potrzeby, bo wtedy stajesz się partnerem, partnerką przewidywalnym. Wyrażaj swoje emocje, mów o swoim świecie, rozwiązuj problemy w sposób, który utrzymuje między wami spokój i pamiętaj, że właśnie tymi wszystkimi sposobami działasz na rzecz związku bezpiecznego, który nie jest aż tak bardzo podatny na różnorodne trudności codzienne i problemy, na rzecz związku bezpiecznego, w którym partnerzy umieją się dogadywać, w którym partnerzy umieją rozwiązywać trudności i problemy. Również dotyczące ostatniego obszaru bezpiecznego związku, z tych, które oczywiście dzisiaj tylko wymieniłam. I jest to obszar dotyczący finansów i każdy z nas ma swój udział w tym bezpieczeństwie finansowym, wynikający z naszych nawyków i przekonań finansowych, czy mam prawo do wydawania, czy nie wydawania, czy my się dogadujemy, czy respektujemy nasze prawa i potrzeby, czy jeden dominuje nad drugim, czy w ogóle mamy jakąś ustaloną politykę finansową naszego związku i my się jej trzymamy i czy my tę politykę finansową uaktualniamy wobec zmieniających się okoliczności, czy też statusu finansowego naszego związku. I czy robimy to wspólnotowo i jeśli robimy to wspólnotowo, czy każdy z nas się tego trzyma, bo to jest potrzebne do tego, aby współtworzyć poczucie w obszarze niezwykle istotnym dotyczącym funkcjonowania w związku, a tym obszarem jest bezpieczeństwo finansowe, bo bezpieczeństwo finansowe przekłada się też na poczucie wolności w związku. A człowiek potrzebuje mieć też wolność finansową i potrzebuje tej wolności, żeby czuć się spokojnie wewnętrznie i żeby też dzięki temu współtworzyć taki związek. Jestem ciekawa, co o tym myślisz i jakie myśli i refleksje przychodzą do ciebie, gdy słuchasz o związku bez lęku, bez strachu, o związku bezpiecznym, w którym jest spokój, harmonia i równowaga i co myślisz i co czujesz, gdy uświadamiasz sobie, że masz na to wpływ i że możesz to bezpieczeństwo swoje i związku budować w sposób świadomy. Będzie mi miło, jeśli się tym podzielisz w dzisiejszym, w komentarzu do dzisiejszego odcinka. Ja tylko chciałam powiedzieć, że jeśli potrzebujesz pomocy, to zapraszam, szczególnie zapraszam do Akademii Asertywności, w której to adepci tej akademii, uczestnicy tej akademii uczą się języka, dzięki któremu również budują związki i relacje bezpieczne, bo bez języka komunikacji, która pozwala nam rozwiązywać trudności i problemy, trudno budować nam bezpieczne, stabilne i spokojne związki. Tyle na dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie. Małgosia Gumowska, coach dobrych relacji.